W 1943 roku w Jałcie, kiedy już podzielili sobie świat na kawałeczki, nagle ktoś sobie przypomniał, że po drodze do Berlina leży Polska. I padło pytanie, co z Polakami? I wtedy Churchill wstał, wsadził cygaro do gęby i powiedział: Polakom zrobimy powstanie. A Polakom zrobimy powstanie. A Polakom zrobimy powstanie. I te dzieci bez broni, pogonione do boju, tak żeby mury się waliły, a rzeki płynęły krwią, poszły zginąć, żeby stare pierdziele mogły dożyć swoich dni w swoich własnych ciepłych łóżkach. Polakom zrobimy powstanie. A Polakom zrobimy powstanie. My wam, kurwa, zrobimy. My wam, kurwa, zrobimy powstanie. My wam, kurwa, zrobimy powstanie. Nie było tak, że strzelali jak chcieli. Jeden nabój, jeden fryc. A my jeden nabój, jeden politek. Wiecie, co macie podkładać. Patrz. Na pewno nie przeżył.
A jeszcze jest taka stara historia. Hej, kto Polak? Na bagnety. Na bagnety. Na bagnety. Na bagnety. Nie dajcie się kurwa pozabijać za żydowski chuj.